Pancerz. Działko było małego kalibru. Załoga tego czołgu składała się z przewaga nad czołgami polskimi i polskimi pojazdami pancernymi opierała się przede wszystkim na tym, że te czołgi wyposażone były w radiostacje, czyli prowadząc walkę, poszczególne czołgi dysponowały wzajemną łącznością. Czołg, który oglądamy, i ten drugi egzemplarz powstały w warsztacie Grzegorza Klimczaka, zostały zbudowane na potrzeby właśnie działań rekonstrukcyjnych czy też działań filmowych.
No, tylko że Niemcy tak nie jeździli w kółku.
W tym samym warsztacie, proszę Państwa, pieczołowicie odbudowywany jest nie jako replika, tylko jako praktycznie składanie puzli pojedynczych zachowanych śrubek i elementów. Odbudowywany jest słynny polski czołg 7TP. Także sami fachowcy stworzyli ten czołg, który Państwo mogą oglądać dzisiaj.
O, pięknie.
Starają się od wielu lat nie zbudować replikę, lecz po śrubce, po płytce odtworzyć polski czołg 7TP, najlepszy czołg kampanii wrześniowej po stronie polskiej.
De facto jedyny w Polsce.
Jak widzę, strona niemiecka jest już gotowa do działań obronnych. Niemcy obsadzili linię Pilicy. W stosunku do działań z roku 1939 proszę zwrócić uwagę na zmianę umundurowania. Żołnierze noszą mniej sprzętu. Doświadczenia wojenne nauczyły niemieckich żołnierzy, że targanie na sobie dużej ilości sprzętu jest w warunkach polowych niewygodne, niepotrzebne. Jednocześnie proszę zobaczyć też, że żołnierze używają ubiorów, które są w znacznie większym stopniu ubiorami maskującymi. To też jest wynik doświadczeń wojennych, frontowych.